To Broken i Sitter w Radiu Sud, a o czym powiemy sobie w najbliższych faktach? Południe kraju z ostrzeżeniami przed burzami. Najgorzej będzie na Podkarpaciu. Bruksela chce zamknąć procedurę z artykułu siódmego przeciwko Polsce, a także podhalańscy przedsiębiorcy, którzy podsumowali majówkę pod Tatrami. Te tematy u nas już za sześć minut w faktach o szesnastej.
Radio Sud.
Reklama.
Cenisz fachową obsługę, konkurencyjne ceny, szybką realizację zamówienia? Sklep kosmetyczno-fryzjerski Uroda i Elegancja, wyłączny dystrybutor profesjonalnej marki lakierów hybrydowych Beauty Salon Semilac oraz High Hybrid zaprasza. Znajdziesz u nas wszystko, co potrzebne, by na co dzień i od święta wyglądać zjawiskowo. Kosmetyki do ciała, włosów i paznokci, a także nowoczesne meble i sprzęt poprawiający jakość i wydajność pracy w salonach. Naszym celem jest pełna satysfakcja klienta. Znajdziesz nas w Kępnie przy ulicy Broniewskiego czternaście C przez jeden oraz na Facebooku.
Panie Pascalu, mhm. ma pan jakiś przepis na tanią kuchnię?
To bardzo proste. Idziesz do Media Expert, kupujesz sprzęty do kuchni z promocją multirabaty i piąty produkt masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
Aha. Aha. No i merci bardzo.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty produkt dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Oszczędzaj cały dzień z Intermarché.
Kupując z kartą moje Intermarché, ziemniaki kilogram tylko złoty sześćdziesiąt dziewięć, a we wtorek łopatka wieprzowa kilogram dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Po reklamie.
Radio Sud.
Nie będą boleć już.
A tę godzinę kończymy razem z Natalią Schroeder i jej utworem Para. Na naszych zegarach tymczasem już za kilka chwil minie szesnasta. Najwyższa pora na kolejne fakty z kraju i ze świata.
Południe kraju z ostrzeżeniami przed burzami. Najgorzej będzie na Podkarpaciu. Bruksela chce zamknąć procedurę z artykułu siódmego przeciwko Polsce. Podhalańscy przedsiębiorcy podsumowali majówkę pod Tatrami. Agnieszka Lipińska. Ostrzeżenia przed burzami dla siedmiu regionów na południu kraju.